W tym momencie, gdy próbujesz zasnąć, ta osoba myśli o tobie. To nie jest lekkie przemyślenie, to obsesja. Ona bierze telefon, otwiera swoje media społecznościowe i ogląda twoje zdjęcia. Nie wysyła wiadomości, tylko obserwuje. Godziny mijają, a jej myśli ciągle wracają do ciebie. Powiedziała, że idzie dalej. Kłamała. To, co naprawdę robi, to gubi się w swoim strachu. Strachu przed przyznaniem, że ta więź była intensywna i że poruszyłeś coś w niej, czego nikt inny nigdy nie zrobił. I to ją przeraża. Nie jesteś przypadkową miłością. Jesteś punktem zwrotnym. I ta osoba czuje się sparaliżowana przez to. Gdy ty śpisz, ta osoba zadaje sobie pytanie, co się stało między wami, co poszło nie tak. I mimo że nie chce, przegląda każdy moment, który spędziliście razem. Każdy uśmiech, każdą głęboką rozmowę, każdy moment, kiedy czuliście się niezranieni. Spotyka się z innymi ludźmi. Wychodzi, próbuje się rozpraszać, ale prawda jest taka, że nie może cię zapomnieć. Próbuje wypełnić pustkę śmiechem i alkoholem. Ale gdy nadchodzi noc i cisza przejmuje kontrolę, to ty jesteś tym, którego pragnie mieć obok. Wspomnienia ją prześladują jak. Powiedziała sobie, że potrzebuje przestrzeni, ale tak naprawdę bała się odkryć. Bała się otworzyć i pokazać, kim naprawdę jest, wiedząc, że ty mógłbyś ją zobaczyć taką, jaka jest, a nie jaką pokazuje się światu. To, co ukrywa, to wrażliwa strona, której nie czuje się gotowa dzielić. Tymczasem ty nadal zadajesz sobie pytanie, co poszło nie tak. Czułeś, kiedy się oddalała. Czułeś, że więź zanikła, ale twoja intuicja mówiła ci, że było coś więcej. Coś, czego ona nie była w stanie zrozumieć. Nie wyobrażasz sobie tego. Chciałaby mieć odwagę. Chciałaby zbliżyć się do ciebie i powiedzieć, to wszystko, ale znasz znaki. Mówi jedno, ale zachowuje się inaczej. Mówi, że wszystko w porządku, ale jej oczy zdradzają prawdę. To, co czuje, to emocje, z którymi nie umie sobie poradzić. Ta osoba ma wątpliwości przy każdym kroku. Boi się, że nie jest wystarczająca. Boja się, że zobaczysz ją jako ciężar, że kochałeś tylko wersję niej, która jest jeszcze ukryta pod warstwami ochrony. A ten strach ją paraliżuje. Tymczasem czekasz tam, zastanawiasz się, czy jest jeszcze miejsce w jej sercu dla ciebie. Zdajesz sobie sprawę, że przez cały czas porównuje się do ciebie. Wszyscy inni, którzy pojawi się w jej życiu, nie są nawet w połowie tak blisko. Głęboko wie, że jesteś osobą, której nie można łatwo zapomnieć. Ludzie, których zna, nie Mają tych samych cech, tej samej esencji. Jesteś wyjątkowy i to ją dręczy. Chce do ciebie zadzwonić, napisać wiadomość, ale martwi się, co o tym pomyślisz. Wie, że powinna była działać wcześniej, że powinna była być bardziej jasna w kwestii tego, co czuje. A ta niepewność niszczy to, co mogłoby być. Zauważyłeś, że się odsunęła, prawda? To dziwne uczucie, jakby część niej była zgubiona. W rzeczywistości zamknęła się w sobie. I za każdym razem, gdy to robi, dystans między wami rośnie. Ty wiesz, że czuje ból tej odległości. Nie jesteś w tym uczuciu sama. Złapała się na wyobrażaniu sobie przyszłości z tobą. Tak, ta sama osoba, która powiedziała, że to nie jest dobry moment. Wizualizuje długie rozmowy, wspólne śmiechy, a nawet wspólne codzienne życie. Wyobraża sobie budzenie się obok ciebie, planowanie, budowanie wspomnień. Ale wszystko to się rozmywa, gdy wkracza strach i niepewność. Podczas gdy ty kontynuujesz swoje życie, ona tylko istnieje. Pragnie, abyś ją zobaczył, abyś zrozumiał cały chaos w jej głowie, ale nie ma odwagi, aby się otworzyć. I w tej zgadywance dalej próbujesz zrozumieć, gdzie popełniłeś błąd. Czy kiedykolwiek zastanawiałaś się, czy jest jeszcze część niej, która pragnie być z tobą? Odpowiedź brzmi tak. Ale mimo to ta osoba będzie nadal ukrywać się za własnymi niepewnościami. Wie, że czas mija, a życie nie. Będzie czekać. Jest w pętli, myśląc o tobie, podczas gdy próbuje być szczęśliwa bez ciebie u swojego boku. Prawda jest taka, że nie wie, jak poradzić sobie z tą rzeczywistością. A teraz jest sparaliżowana. Od czasu do czasu łapie się na patrzeniu w telefon, myśląc o wysłaniu ci czegoś. Ale w ostatniej chwili kasuje, zmienia zdanie. A w tym czasie ty tam jesteś, czekając na gest, słowo, znak i to boli. Ból niejasności jest znośny, ale wina, że nie zrobiła tego, co powinna była zrobić, wciąż ją dręczy. W jej umyśle, w głębi duszy wie, że każdy dzień, który mija, to zmarnowana okazja. Strach ją więzi, a podczas gdy ona odmawia zrobienia kolejnego kroku, ty gubisz się w myślach, zastanawiając się, czy zdała sobie sprawę z tego, przez co cię przeprowadza. Ponieważ ta osoba, mimo że jest tego wszystkiego świadoma, nie potrafi podjąć inicjatywy. Ona cię kocha. Nie wie, jak to powiedzieć nie. Wie, jak sobie z tym poradzić. A czas mija. A ty z drugiej strony żyjesz dalej, mając nadzieję, że może pewnego dnia ta osoba znajdzie odwagę, której tak bardzo potrzebuje. Ale może ten dzień nigdy nie nadejdzie. Ta osoba, która teraz jest w twojej głowie, gubi się w myślach o tobie. Codziennie, gdy się budzi, czuje pustkę. A ty to pierwsza rzecz, która przychodzi jej do głowy. Czasami, gdy śpisz, ta osoba bierze telefon i patrzy na twoje zdjęcia, przeżywając chwilę na nowo.
Nie. Wysyła wiadomości, nic nie mówi, ale obecność twojego uśmiechu jest nie do zniesienia. Powiedziała, że jest skupiona na sobie, ale to kłamstwo. Tak naprawdę ucieka. Ucieka od uczuć, z którymi nigdy nie umiała sobie poradzić. Ty wiesz. To, ponieważ nawet gdy próbuje zachowywać się normalnie, widzisz strach w jej oczach. Strach, że nie jest wystarczająca, że nie wie, jak odpowiedzieć na to, co dla ciebie znaczy. Ona się tam rozprasza, wychodzi z innymi ludźmi, robi plany z kimś, kto nie jest porównywalny do ciebie. Ale kiedy zapada noc, samotność przekształca się w wewnętrzną wojnę i ona się zastanawia, czy wciąż o niej myślisz. A odpowiedź to ogłuszający krzyk: tak, jesteś w jej myślach. Ta osoba czuje, że jesteś miłością, którą może stracić. Chociaż powiedziała, że potrzebuje czasu, to tak naprawdę potrzebowała odwagi, by zmierzyć się z tym, co czuje. Marzyła już o tym, żeby mieć cię przy sobie, wyobrażała sobie wspólną przyszłość. Ale za każdym razem, gdy wyobraża sobie dzielenie życia z tobą, strach ją paraliżuje. Tymczasem ty czekasz. Czekasz na jakiś ruch, wiadomość, która nigdy nie nadchodzi. Patrzysz na telefon i myślisz, czy ona jeszcze o mnie myśli? A prawda jest taka, że ona zrobiła to tobie, ale nie ma odwagi przyznać się do tego. To, co ona ukrywa, to głęboka niepewność, obawa przed otwarciem się i byciem faktycznie wrażliwą. Ona jest uwięziona w cyklu zaprzeczenia, udając, że wszystko jest w porządku, tonie w wspomnieniach. Za każdym razem, kiedy słyszy piosenkę, którą lubiliście, uderza ją fala wspomnień. I ty to czujesz. Nie wyobrażasz sobie tego. Ona pamięta te popołudnia spędzone razem, rozmowy, które trwały całą noc. I nawet kiedy próbuje iść naprzód, prawda jest taka, że nigdy nie wyszedłeś z jej serca. I to ją przeraża. Ale ty kontynuujesz. Kontynuujesz czekanie na sygnały, które być może nigdy nie nadejdą. Twoje oczekiwanie przekształca się w ból, bo wiesz, że ona nie ma się dobrze. Ale nie możesz nic zrobić. Próbowałeś już, wysyłałeś wiadomości, już się odkrywałeś, a mimo to ona odmawia zrobienia pierwszego kroku. Podczas gdy ona mówi sobie, że idzie naprzód, w rzeczywistości gubi się w waszych wspomnieniach. Ona odmawia przyznania się, że to, co czuła do ciebie, było prawdziwe, bo głęboko w środku wie, że nie znajdzie innego takiego połączenia. I to ją dusi. Pisze do ciebie, kasuje, pisze ponownie. Zdania, które zostają uwięzione, bo cześć, wszystko w porządku? Wydaje się takie słabe po całym tym czasie. Prawda, którą ona nie może się zmierzyć. Byłaś prawdziwa i jedyna i to ją przeraża. I ona jest tego świadoma, ale woli ukrywać się za wymówkami.
Tymczasem ty wciąż żyjesz swoim życiem, ale ból zawsze tam jest. Przy każdej nieodpowiedzianej wiadomości, przy każdej ciszy czujesz ciężar tego, co mogłoby być. Trudno nie zadać sobie pytania, czy byłaś tylko kaprysem, odchyleniem w jej drodze. Ale wiesz, że tak nie było. Ta osoba jest teraz w cyklu wahania. Wiadomość, której nie wysłała. Spotkanie, które się nie odbyło. Słowa, które utkwiły w gardle. I prawda jest taka, że ona wie, że jesteś wyjątkowa, że ty nie możesz być zastąpiona. Ale mimo wszystko ona woli inercję niż ryzyko. To jest jej paradoks. Ty i ona w światach tak bliskich, ale tak odległych, bo wrażliwość jest przerażająca. A ty, która zawsze miałaś cierpliwość, teraz się znajdujesz w dylemacie. Co zrobić z tymi uczuciami? Ona ogląda twoje życie z daleka, podziwiając cię, jak idziesz dalej. I z każdym krokiem, który robisz, ciężar jej nieobecności staje się bardziej ciężki. Czy zastanawiałaś się, czy ona tęskni za tobą? Odpowiedź brzmi tak, ale to niczego nie zmienia, bo ona wciąż jest uwięziona w swojej własnej pułapce. Ta osoba, która jest teraz w twojej głowie, nie może przestać o tobie myśleć. Ona nie śpi, przeżywając wspomnienia o was każdej nocy, myśląc o każdej rozmowie, każdym śmiechu, każdym dotyku. Podczas gdy ty śpisz, ta osoba jest tutaj, przeżywając wszystko na nowo, próbując zrozumieć, dlaczego wciąż czuje to, co czuje. Ale nie mówi nic. Otwiera twoje media społecznościowe, przegląda twoje zdjęcia i nie ma odwagi, aby zrobić krok. Powiedziała, że potrzebuje czasu. Kłamała. To, czego naprawdę potrzebuje, to odwagi. Odwagi, by przyznać, że cię kocha, ale także, że czuje się zagubiona. Podczas gdy ty wierzyłaś, że ona idzie naprzód. Prawda jest taka, że każda nowa osoba, która pojawia się w jej życiu, służy tylko jako tymczasowa łatka. Nie znalazła nikogo, kto by ją sprawiał czuć się tak jak ty. Tymczasem ta osoba nadal wychodzi, bawi się, ale w głębi duszy zastanawia się, czy naprawdę ci zależy. Odwraca się uwagą wyjściami, drinkami i śmiechem, ale kiedy wraca do domu, pustka jest tak głęboka, że staje się nie do zniesienia. Ona kładzie się w ciemności i czuje ciężar twojej nieobecności, podczas gdy cisza brzmi twoją obecnością. Zauważyłeś to, prawda? Sposób, w jaki udaje, że wszystko jest w porządku, jakby szła naprzód. Czułeś to, kiedy się do ciebie uśmiechnęła na zdjęciu, ale zaraz odwróciła wzrok, jakby chciała ukryć prawdę. Nie wyobrażasz sobie tego. Ból jest realny, a jej sprzeczność jeszcze bardziej okrutna. Udaje, że jej nie zależy, ale niewysłane wiadomości mówią co innego. Ta osoba czuje, że jesteś inny. Chociaż ona mówi o niepewnej przyszłości, w głębi duszy zauważyła już, że możesz być domem.
Przyniosłeś rodzaj miłości, który ją przeraża. To, co ją odstrasza, to strach, że może nie być wystarczająca, że możesz przebić się przez bariery, które postawiła. Mówię ci, że nie byłeś dla niej tylko rozrywką. Byłeś odpowiedzią na pytania, które nigdy nie wiedziała, że zadaje. A tymczasem czekasz na wiadomość, znak, słowo, które by ją przywróciło. Patrzysz na telefon, wyobrażając sobie słowa, które mógłbyś usłyszeć. Ale prawda jest taka, że ta osoba będzie nadal zamknięta we własnych myślach, nie wiedząc, jak ponownie się połączyć, podczas gdy czas nadal płynie. Ona wie, że cię traci. Każda sekunda to mniej wspomnień. I patrzy na ciebie nawet z daleka, mając nadzieję, że czujesz to samo. Ale prawda jest taka, że to wszystko jest błędnym kołem. Czekasz, aż ona znajdzie odwagę, ale ona nadal ucieka przed prawdą. I pod koniec dnia ta osoba czuje, że żyje w kłamstwie. Miłość, której nie pozwoliła być. Coś prawdziwego. Ponieważ słowa nie jestem gotowy są łatwiejsze do wypowiedzenia niż zmierzenie się z możliwością prawdziwej miłości. A ty, z kolei? Stoisz tam, trzymając swój ból, czekając na gest, który być może nigdy nie nadejdzie. To, co czujesz, jest prawdziwe. Wiesz o tym. Widzisz prawdę w jej oczach, nawet gdy ona próbuje to ukryć. Zasługujesz na kogoś, kto nie boi się otworzyć swojego serca. I to rani, ponieważ w głębi wiesz, że ona jest uwięziona w cyklu strachu i wątpliwości. Ta osoba walczy z własnymi niepewnościami, a ty także. Miłość, którą mieliście, nie była przypadkiem, nie była przemijająca. I tak oto jesteście tutaj, każde uwięzione w swoich własnych lękach, podczas gdy to, co mogłoby być cudowne, zamienia się w grę milczenia. Osoba, o której teraz myślisz, jest uwięziona w emocjach. Podczas gdy ty śpisz, ta osoba przeżywa na nowo chwile, które razem przeżyliście, analizując każde słowo, każde spojrzenie. Odczuwa tęsknotę, która ją pożera, ale duma jest silniejsza. Poprosiła o przestrzeń, ale tak naprawdę chciała czasu, by poradzić sobie z tym, co z nią zrobiłeś. To, co czuje, jest bardziej intensywne, niż jest skłonna przyznać. Powiedziała, że nie jest gotowa, ale prawda jest taka, że nigdy nie spotkała kogoś, kto dotknąłby ją tak jak ty. Ta osoba wykorzystuje innych jako rozrywki, ale to nieprawda, że byli w stanie wypełnić pustkę, której po tobie zostawiłeś. Przy każdym wymuszonym śmiechu w powierzchownej rozmowie przypomina sobie głębokie dyskusje, które mieliście. Czy zauważyłeś? To dziwne uczucie, kiedy nie odpowiada na twoje wiadomości tak jak wcześniej. Nie oszalałeś. To surowa prawda.
Zauważyłeś, że zaczęła się oddalać, ale wewnątrz coś ją przyciąga z powrotem do ciebie. To, co ukrywa, sprawia, że jest coraz bardziej niespokojna. Ona czuje strach. Strach przed tym, co możesz o niej pomyśleć, jeśli dowiesz się, jak bardzo o ciebie dba. I wiesz o tym, ponieważ wiele razy przyłapałeś ją na tym, jak na ciebie patrzyła. Dla ciebie w sposób, który mówił więcej niż jakiekolwiek słowa. Tamta jej niepewność co do otwarcia się, czułeś to. To była cicha demonstracja, jakby wewnętrznie krzyczała o twoje zrozumienie. A tymczasem zastanawiasz się, czy wciąż istnieje dla ciebie miejsce w jej życiu, podczas gdy ona próbuje być silna, czujesz jej kruchość. Ta osoba jest rozdarta między tym, czego pragnie, a tym, co uważa za słuszne. Pragnie się poddać, ale strach ponownie ją powstrzymuje. Zauważyłeś to? Sposób, w jaki unika głębszych rozmów, jakby uciekała od czegoś, czego sama nie rozumie. Prawda jest taka, że jednocześnie, gdy się oddala również, czuje się do ciebie przyciągana. Te impulsy, te momenty impulsu, kiedy wygląda na to, że chce wysłać wiadomość, aby po prostu usłyszeć twój głos. Kiedy ją ignorujesz, czuje ból. Każde powiadomienie, które się pojawia, sprawia, że jej serce bije szybciej, a każdy moment bez odpowiedzi zostawia ją bardziej zdesperowaną. Ta osoba widzi siebie w błędnym kole pragnień i strachu. Możliwe, że nie. Wie, jak wrócić, ale prawda jest taka, że za każdym razem, kiedy pozostajesz w milczeniu, ona rozpada się jeszcze bardziej. Chce, abyś widział ją poza maskami, które nosi, ale boi się, że gdy pokaże swoją prawdziwą twarz, nie spodoba ci się to, co zobaczysz. Tymczasem ty czekasz. Czekasz na sygnał, na jej ruch i czujesz, że tracisz czas. Złapałeś się na myśli, czy ona wciąż o mnie myśli? Odpowiedź brzmi tak, ale to nie ma znaczenia. Ta osoba ma sposób na utknięcie we własnych lękach i... A ty z kolei tkwisz z pytaniami bez odpowiedzi. Może nie mieć odwagi szukać pomocy lub otwarcie rozmawiać o swoich uczuciach, ale prawda jest taka, że wiedziałeś o tym w głębi duszy. Każdego dnia, który mija, okazja między wami przecieka ci przez palce i nie wygląda na to, aby miała zmienić zdanie. To, co naprawdę czuje, jest dla niej zagmatwane i to uderza ją w samo dno duszy. Ona stoi przed dylematem. Kontynuować życie w tym przekonaniu, że wszystko jest w porządku, czy zaryzykować wszystko, aby się otworzyć przed tobą. Ale ty także czujesz, że nie masz już więcej czasu na czekanie. Masz granice i potrzebujesz odpowiedzi. Czas jest nieubłagany, a ta osoba, nawet gdy o niej nie myślisz, wciąż ożywia twoje wspomnienia. Ona musi zdecydować, a ty już wiesz o tym.
Pytanie, które zawieszone jest w powietrzu, to czy jeszcze jest coś do zrobienia. Ta osoba mogła nauczyć cię kochać, ale również tracić. I to jest prawda, która boli. I każdego dnia ta osoba zastanawia się, czy to ty miałeś odwagę, czy to ona straciła swoją szansę. A prawda jest taka, że w jakiś sposób oboje się w sobie zgubiliście. I już o tym wiedziałeś.